5, 4, 3, 2, 1.
Cześć, dzień dobry, to jest Fala 24 Sport i co z tą Lechią? Po raz kolejny, chociaż dzisiaj w trochę gorszych nastrojach, a nawet zdecydowanie gorszych nastrojach niż przed tygodniem, no bo tak jak nas los tydzień temu wynagrodził, tak wczoraj w Warszawie raczej pokarał. Porozmawiamy sobie o porażce 1-2 z Legią, porozmawiamy w tym znanym, zacnym i lubianym gronie Bartek Graczkowski i Damian Nitka.
Cześć, dzień dobry.
Dzień dobry wszystkim.
No i chyba możemy panowie mówić, nie wiem czy o bólu, na pewno o rozczarowaniu, bo kiedy traci się bramkę w takich okolicznościach, nawet można powiedzieć dwie bramki w takich okolicznościach, bo ta na 1-1 też zdobyta w doliczonym czasie gry pierwszej połowy, to gdzieś tam te morale, te skrzydła, które po naprawdę nieźle wyglądającym momentami meczu mogą być mocno nadszarpnięte.
No i ten dobry mecz to jest słowo klucz i ten punkt wyjścia do naszych emocji, mam wrażenie, bo jeżeli to byłby taki mecz jak, nie wiem, w Łodzi, gdzie tam naprawdę Lechia nic nie pokazała, to może byśmy lepiej przyjęli tę porażkę, choć na pewno też byśmy wtedy żałowali, bo mieliśmy ważny punkt. Ale no tutaj właśnie po tym meczu z Legią no jest takie podwójne rozczarowanie, bo mimo tego, że pewnie gdzieś tam braliśmy pod uwagę, że ta porażka może przyjść w Warszawie, tak Lechia nas, no nie wiem, chyba zaskoczyła mimo wszystko naprawdę dość przyjemną grą, szczególnie jeśli chodzi o kreację z przodu, bo Lechia naprawdę stwarzała sobie sytuację, miała groźne kontrataki, było widać, że to był ewidentny plan na ten mecz i naprawdę no nie byliśmy jakoś bardzo daleko od wygranej. Oczywiście też mogliśmy przegrać wyżej, bo Obroniony rzut karny i tak w sumie głupio sprokurowany przez Eliasa Olsona, też poprzeczka Olsona, który ładnie tutaj próbował pokonać Szymona Weiraucha.
Ładny strzał.
No ale też właśnie chociażby sytuacja Bobczka z drugiej strony, także no już jeżeli mielibyśmy tego meczu nie wygrać, no to przynajmniej na ten remis moim zdaniem zasłużyliśmy i szkoda, że w takich okolicznościach znowu to się wydarzyło. Szkoda też, że Szymon Weirauch, którego tak chcieliśmy zobaczyć w bramce, no tutaj trochę naprzeciw nam zagrał, przeciwko nam, no bo źle wyszedł do tej piłki, no i niestety wielki smutek na sektorze gości w 96 minucie.
No właśnie, Damian, w tej 96 minucie bramkę strzela Jan Ziółkowski w doliczonym czasie gry, zawodnik, który był chyba zresztą kiedyś wiązany z Lechią. Tam poleciały bluzgi, poleciały przekleństwa z swojej strony, czy oaza spokoju?
Nie, ewidentnie dziś byłem sfrustrowany tym, co się wydarzyło, bo no strasznie, no, głupio stracone te 3 punkty i można fajnie mówić o fajnej grze, ale się liczy brutalnie tabela i szczerze powiedziawszy nie obchodzi mnie, jak Lechia ma wyglądać pod względem gry, liczą się czyste punkty. Tych punktów jest 0, ponowny powrót do strefy spadkowej. Zobaczymy, co dzisiaj Stal Mielec wyczaruje z Cracovią. Tam z Górnikiem, przepraszam.
Z Górnikiem.
Bo z Cracovią zremisowała Stal 2 tygodnie temu. Z Górnikiem. Dla nas bardzo ważny mecz. Strasznie byłem wkurzony wczoraj, że straciliśmy te punkty, no bo gramy o życie i nie mamy prawa takich rzeczy robić, tak jak w Warszawie. Oczywiście sporo rzeczy się w grze Lechii zgadzało, w szczególności te kontry, bo Lechia naprawdę umiejętnie kontrowała tę Legię. No ale znowu Tomasz Bobczek, którego wychwalaliśmy bardzo zasłużenie w starciu ze Stalą Mielec, no, pieprzył z 3 świetne sytuacje w tym spotkaniu. Nawet
<coughs> Oj, sorki.
Oj, nie.
<laughs> Bartek się ewidentnie ze mną nie zgadza.
Chcesz wody?
<coughs> Nie, to jest tak ciepło.
Co on pieprzy? No, uznajmy, że się zgadza.
<laughs> Wracając do tematu, to skończyłem na tej akcji bramkowej Lechii, po której gdy Rifet Kapić uderzył, to jak się ta akcja skończyła, to było jakby bardzo pozytywne, ale Bobczek fatalnie popsuł tę kontrę, też o tym trzeba pamiętać, więc Tomasz Bobczek, bohater w rywalizacji ze Stalą, no antybohater ewidentnie, no bo mógł Lechii zagwarantować 3 punkty, a przez jego nieskuteczność Lechia, że tak powiem, wraca z Warszawy z niczym. Oczywiście nie tylko Bobczek był antybohaterem, no bo Szymon Weirauch według mnie zawinił przy 2 bramkach, zawinił również przy dwóch bramkach, moim zdaniem w rywalizacji ze Stalą. Miłosz Kałahur był kompletnie zagubiony. No Elias Olsson też sprokurował rzut karny, Maksym Chłań kolejny mecz widmo, więc tych minusów było sporo, aczkolwiek mimo wszystko też dużo się zgadzało w grze Lechii. No z tych pozytywów ewidentnie Rifet Kapić i Kamil Mena, według mnie dwaj najlepsi piłkarze Lechii. No szkoda, szkoda, bo naprawdę trzeba zdobywać te punkty. No tutaj było spore rozczarowanie. Gra być może daje nadzieję na punkty w kolejnych meczach, no ale według mnie zgubiliśmy w Warszawie 3 punkty. I tyle. I to bardzo dobrze po prostu. Wszystko okej?
Nie, no prawie.
<laughs> Chciałbym cię zapytać, ale podam ci tej wody może, co?
No, muszę się po prostu wykaszleć, ale nie chcę was zostawiać tutaj, nie?
Aha, ale mogę do ciebie mówić?
Nie, dobra.
Czy...
<laughs> Możesz.
Zapomniałem z tego wszystkiego, co chciałem cię zapytać. Aha, bo chciałem się skupić na tym, o czym mówił Damian, czyli o tych dobrych jednak walorach, których kilka było.
A ja też dużo o złych powiedziałem.
No, ja wybieram pozytywniejszy fragment.
<laughs> Okej.
<laughs> Ty wspomniałeś nie o Bobczku, o Kapiciu, tak, ale o Bobczku negatywnie, o Kapiciu i o Menie, którzy się faktycznie wyróżnili.
No Bobczku też. <laughs>
Mi też jakby w pamięć zapadł Carenko w pewnym momencie. On trochę takiego pozytywnego zamieszania, tak, potrafił wprowadzić.
Też na plus.
No i szczególnie dużo się tam działo na skrzydłach, mam wrażenie. Te skrzydła były aktywne, szczególnie ta prawa strona, gdzie był Kamil Mena, który no, robił zamieszanie. Co prawda tam były problemy z decyzyjnością czasami, ale chyba te skrzydła, nie wiem, czy się zgodzisz, najjaśniejszym elementem Lechii. Boczne sektory, to był ten pomysł na to spotkanie.
No myślę, że się tutaj z tobą zgodzę. To był na pewno pomysł Lechii, czyli właśnie te kontrataki. No a jak rozpoczynać kontrataki, jak nie z wykorzystaniem naszych szybkich skrzydłowych. No i zdecydowanie, tak jak powiedziałeś, ta prawa strona wyglądała bardzo dobrze. Faktycznie Kamil Mena robił dużo zamieszania, no ale właśnie ta decyzyjność trochę zabrakło. Była ta jedna kontra, gdzie wychodzili też z Carenką i nie wiem, czy to było podanie, czy taki podanie strzał. Chyba Kamil Mena miał dwie myśli i jednocześnie wykonał właśnie coś, co ani nie było strzałem, ani podaniem.
Obie i każde źle.
No i właśnie dla odmiany ta lewa strona no źle wyglądała tak całościowo moim zdaniem. Maksym Chłań, tak jak już tu było wspomniane, kolejny dosyć kiepski mecz. No i kto wie, być może w meczu kolejnym z Piastem trener Carver już się odważy go posadzić na ławkę. Może właśnie takie wejście z ławki jako joker gdzieś na podmęczonego rywala, może to mu bardziej posłuży. No bo mamy właśnie chociażby Carenkę, który no też może nie gra równo i też już dostawał szansę i ich nie wykorzystywał, no ale może tak czy siak to odświeżenie by się przydało.
Zapytam kolegę Marka, realizatora, czy my już jesteśmy w stanie trenera Carvera posłuchać? Czy udało się pobrać plik?
Jeżeli tak, to spróbujmy.
First of all, congratulations to Legia for snatching the game at the end there.
Przede wszystkim pogratulować chciałbym Legii, która przechyliła zwycięstwo w ostatnich minutach.
I think we know what it's like to score the winning goal in injury time.
Akurat wiemy, jak jest strzelić gola w ostatniej sekundzie, minucie meczu.
So within a week, we've experienced all the emotions of football.
Czyli przez ten ostatni tydzień doświadczyliśmy wszystkich emocji, które daje futbol.
And finally, I just want to wish them all the very best in the cup final this week on Thursday.
Chciałbym również życzyć Legii powodzenia w finale Pucharu Polski.
A little bit on the game, I thought we were harshly done by losing the goal in the last seconds.
No myślę, że no, na pewno nie cieszy, odnośnie meczu, na pewno nie cieszymy się z tego, że straciliśmy gola w ostatnich minutach meczu.
No i nie ma czemu się dziwić, bez dwóch zdań, bo też okoliczności ku temu spotkaniu były chyba takie, można powiedzieć, sprzyjające. Gdzieś tam się zastanawialiśmy, że ta Legia, no jeżeli chodzi o ligę, to w takim delikatnym dołku, jeżeli chodzi o puchary europejskie, no z których odpadła, ale może zbudowana tym meczem wygranym z Chelsea, ale z drugiej strony na pewno zmęczona tak wymagającym spotkaniem, podróżą do Wielkiej Brytanii. Czy to była po prostu niewykorzystana okazja? Bo dużo znaków na niebie i ziemi wskazywało, to jest ten dzień, to musi się udać dzisiaj.
No według mnie można to traktować jako niewykorzystaną okazję, no bo Legia w tym sezonie w Ekstraklasie nie jest szczególnie trudnym rywalem, potwierdza to tabela, to jest piąty zespół w naszej lidze z pokaźną stratą do tych zespołów, które znajdują się na podium, więc tak, można to traktować jako niewykorzystaną okazję, tym bardziej dodając przebieg meczu, kiedy Lechia naprawdę się postawiła tej Legii i sobie stworzyła wystarczająco dużo sytuacji, aby wygrać ten mecz. Co prawda nie było to starcie idealne i też nie możemy mówić, że Lechia w jakiś sposób zmiażdżyła Legię, no bo sobie przypominam fragment od 45 do 70 minuty, kiedy Lechia mogła stracić 4 bramki, tak mi się wydaje, bo Legia sobie stworzyła wtedy mnóstwo tych sytuacji i wtedy można mówić o szczęściu, jakie mieliśmy, ale mimo wszystko Lechia się naprawdę postawiła. Moim zdaniem tak obiektywnie powinien być remis. Ale okej, powiedziałem obiektywnie, subiektywne zdanie, więc <laughs> troszeczkę wyszło masło maślane, ale po prostu uważam, że remis byłby zasłużony tutaj. Ten podział punktów. Szkoda, Lechia miała szansę, aby wygrać. Legia ostatecznie wykorzystała stały fragment gry, no, dobre dośrodkowanie, troszkę błąd Weiraucha z tym wyjściem, no i Jan Ziółkowski, który był absolutnie man of the match w tym spotkaniu, bo gościu grał fantastycznie w obronie, jeszcze dołożył bramkę. No z przyjemnością się patrzyło na grę tego obrońcy, no i został bohaterem tego dnia w Warszawie.
No właśnie, bo my tak krytykujemy Szymona Weiraucha, za którym, jak słusznie wcześniej wskazałeś, się opowiadaliśmy. Pytanie to jest teraz, czy nie wiem, czy zmieniamy podejście, czy to jest moment, w którym przynajmniej na meczu z Piastem oczekujemy powrotu Ukraińca do bramki, czy to jest w ogóle możliwe, bo tam najpierw pojawiła się kwestia kontuzji. Ja nie wiem, czy ta kontuzja już to już jest temat zamknięty, wy się orientujecie?
Znaczy, no jeszcze teraz na ławce Bogdana nie było, także ta kontuzja chyba jest, że tak powiem, w trakcie. Nie wiem, na ile jest to poważne, ale wydaje mi się, że jeszcze z Piastem na pewno Szymon Weirauch wyjdzie. Mam nadzieję, że trochę odbije się, bo tak jak też Damian powiedział, ten mecz ze Stalą też nie był idealny. Trochę można było o tyle przymknąć oko, że ten mecz po prostu wygraliśmy. No tutaj te błędy już kosztowały nas punkty. No nawet mimo tego obronionego karnego, no to wydaje mi się, że nawet sam Szymon gdzieś tam będzie krytycznie do siebie podchodził, no bo mógł być takim naprawdę w pełni bohaterem, no ale niestety tutaj ta lekka plama na tym występie pozostanie. No i zobaczymy. No, mam nadzieję, że też właśnie całościowo w meczu z Piastem ta defensywa nie będzie robić takich no, kolejnych tutaj baboli, jak chociażby no nie wiem, ten strzał Olsona, takie też <laughs> niepotrzebne różne nerwowe po prostu zagrania w obronie i gdzieś sytuacje, które czasem może można i wcześniej przerywać, a tymczasem złą decyzyjnością sami sprowadzamy na siebie kłopoty.
Ja już po tych wszystkich meczach Lechii w tym sezonie w Ekstraklasie zupełnie nie wierzę w to, że Lechia czegoś nie odwali w obronie. Jest to pewne, że według mnie stracimy gola lub nawet dwa. Kwestią jest to, czy po prostu strzelimy więcej bramek, bo no to jest klucz. No niestety tej obrony nie zmienimy. Ci goście robią mnóstwo błędów, niestety. I po prostu musimy strzelać więcej bramek niż nasz rywal. Mamy ku temu potencjał. W Warszawie mogliśmy strzelić 3 gole według mnie, więc no, trzeba po prostu strzelić więcej bramek niż Piast, już odnosząc się do następnego spotkania, bo wydaje mi się, z całym szacunkiem dla tej defensywy, że coś po prostu stracimy, bo widzimy, no, co mecz się powtarzają błędy, no raczej się to nie odmieni do końca sezonu po prostu.
To taki znak rozpoznawczy się zrobił, to prawda. Jeżeli chodzi o mecz z Piastem, to ku niemu powoli przejdziemy. Nawet ktoś pytał już o ten sobotni mecz. No właśnie, sobotni, dzień dobry. Czy jeśli sobotnie mecze zostaną przełożone na inny termin, to istnieje szansa na to, że Lechia w tym czasie, aha, znowu poleci na Półwysep Arabski. No wydaje mi się, że nie do końca, ale byłoby
Nie. <laughs> Szybki czarter,
to ciekawe rozwiązanie.
Tak.
Być może.
gdzieś tam wyczarowany.
No tak, to oczywiście w związku tak z żałobą narodową, ale to mieliśmy okazję chwilę przed programem o tym porozmawiać. To nie ma komunikatu, prawda, że mecze miały być przełożone.
No, nie ma komunikatu, nawet no tak nieoficjalnie się mówi, że te mecze, no jest szansa, że będą zagrane, tylko po prostu chociażby bez oprawy artystycznej, muzycznej, No ale to musimy poczekać na oficjalny komunikat, no bo to jeszcze nie jest nic potwierdzonego.
Być może po kolejce będzie, tak?
No mam nadzieję, że mimo wszystko normalnie uda się zagrać ten mecz.
Jasne. To spójrzmy jeszcze na ligową tabelę, bo znowu tam się czerwono zrobiło, jeśli chodzi o Lechię, miejsce 16, 27 punktów, czyli tyle samo co Puszcza Niepołomice, stąd też to całe zaciekawienie. No i Piast w środku stawki, 38 oczek po 29 spotkaniach. No, jeżeli Legia była rywalem, z którym mogliśmy wygrać i to na wyjeździe, to Piast jest chyba tym bardziej taką drużyną, z którą wygrać się da. Tym bardziej, że już trzeba.
Graliśmy z Lechem i z Jagiellonią w tym sezonie.
No więc właśnie. Tym bardziej, że z tym Piastem wygrać trzeba, bo 5 meczów, tak do końca, 5 finałów nam zostało.
No, tak jest. Odnosząc się jeszcze na sekundkę do tabeli, no to w szczególności bolą te dwa starcia z Puszczą, kiedy zagraliśmy absolutnie beznadziejnie. Jakieś niziny piłkarskie zagraliśmy, bo to było
Zabiły nas dalekie auty.
kompletny dramat. No i widać, no ma to takie odzwierciedlenie, bilans meczów bezpośrednich, przegrywamy z Puszczą. Co do Piasta, no właśnie, no rywal, który no gra o nic już w tym sezonie, no ani nie wejdą do czołówki, utrzymanie też już, no może matematycznie jeszcze pewnie nie mają, ale realnie umówmy się, Piast jest w przyszłym sezonie w Ekstraklasie. Drużyna, która w tym sezonie absolutnie nie powala, bo już mamy dosyć taką dużą próbkę, jak ten Piast wypada, no trzeba wygrać ten mecz i tyle. Naprawdę ja jestem akurat w tej opcji, która uważa, że terminarz mamy całkiem niezły, bo gramy z szeroko pojętym środkiem do samego końca. Musimy to po prostu wykorzystać, <coughs> zagrać, narzucić swoje tempo, no i zdobyć 3 punkty, bo sytuacja tego wymaga.
Właśnie w sobotę oczekujemy pewnie takiego meczu, który był momentami w Warszawie, czyli aktywnego z przodu, bez tam oglądania się do tyłu, dużo gry na skrzydłach, po prostu osaczania przeciwnika. To takiej Lechii należy się spodziewać, już bijący się o wszystko.
No chcemy kontynuację tego, co było może przede wszystkim ze Stalą, tak odnosząc się do poprzedniego meczu domowego, bo tam nawet pomimo tych dwóch straconych bramek w pierwszej połowie, no to Lechia stwarzała sobie szansę i ta połowa nie musiała się tak skończyć, więc no mamy nadzieję, no patrząc na to, że no my musimy po prostu, tak jak Damian mówił, no 5 meczów do końca, jeżeli gdzieś zakładaliśmy jakieś punkty i szukaliśmy okazji, żeby te punkty łapać, no to na pewno w takim meczu jak z Piastem, w ogóle w tych wszystkich meczach domowych, tak jak Damian mówił, gramy ze średniakami tabeli. Punktów za to nie ma z góry przypisanych, ale na pewno nie są to mecze nie do wygrania. No ja wierzę, że te najbliższe tygodnie jednak będą pozytywne dla nas i widzę tu też taką szansę w najbliższych przynajmniej dwóch kolejkach na odskoczenie tej Puszczy. Puszcza gra z Pogonią najpierw i potem z Lechem, także no nie wiem, powiedzmy nawet, że ugrają jeden punkt, no to my w meczach właśnie z Piastem czy z Krakowem jesteśmy w stanie spokojnie te 4 punkty ugrać, więc powiedzmy zrobić sobie przewagę 3 punktów na 3 ostatnie kolejki.
Także no, te mecze będą kluczowe. Jeżeli my z Piastem nie wygramy, no to oczywiście no pewnie będziemy dalej w grze, no ale już tak coraz mniej będzie zależne od nas i pewnie będziemy musieli coraz bardziej też patrzeć na tych rywali. Teraz też jeszcze nie jesteśmy w pełni zależni, patrząc właśnie na tabelę i te mecze bezpośrednie z Puszczą. No ale ten terminarz i nasz, i Puszczy sprawia, że no z pewnością mamy spore nadzieje, bo tam jeszcze może się zamieszać, no chociażby też jeszcze ten mecz w ostatniej kolejce Puszcza Śląsk. Kto wie, czy Śląsk nie będzie grał o swoje lub właśnie o nasze utrzymanie. Także no wszystko przed nami, no i ale my musimy punktować.
No i oby tak było. 5 meczów do końca. W sobotę mecz z Piastem Gliwice. Mam wrażenie, panowie, że wyczerpaliśmy temat, ile można gadać o przegranym meczu, tym bardziej, że gardła czują chyba jeszcze trochę trudy wczorajszego spotkania. Damian Nitka, Bartek Raczkowski,
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
ja nazywam się Miłosz Liwończyk. Dzięki, program realizował Marek Krefta. My słyszymy się w poniedziałek za tydzień na Fali 24 Sport. Siemano.